Średnia wieku 6 piłkarzy sprowadzonych przez ŁKS w tym letnim oknie transferowym wynosi 28 lat, natomiast generalnie kadra ŁKS-u jest trzecią najstarszą w rozgrywkach Betclic pierwszej ligi i średnia jej wieku wynosi niemal 25,5 roku. I w tym odcinku wyjaśnię Wam, co te liczby, te dane mówią o ŁKS-ie, dlaczego moim zdaniem jest to polityka kadrowa trochę na zasadzie ekstraklasa albo śmierć i jakie konsekwencje za sobą może nieść właśnie taka polityka obrana przez działaczy ŁKS-u. Zapraszam do oglądania. Na pewno to trzeba rozgraniczyć, że ŁKS nie prowadzi polityki ekstraklasa albo śmierć pod kątem finansowym. Tutaj jest pełen spokój i oczywiście część kibiców, a zwłaszcza kibiców drużyn przeciwnych, zaczęła się zastanawiać, skąd nagle ŁKS ma takie pieniądze, że bierze Sebastiana Ernsta z drugiej Bundesligi, bierze Craciuna, który spokojnie mógł grać w Ekstraklasie, tak samo jak na przykład Miłosz Szczepański, skąd nagle ŁKS ma pieniądze na takie transfery, zwłaszcza że przecież jeszcze pół roku temu ŁKS wziął Gustafa Norlina, który ma w CV ponad 100 występów w szwedzkiej Ekstraklasie, czy Sebastiana Rudola, czyli piłkarza grającego regularnie w jednej z rewelacji poprzedniego sezonu Ekstraklasy, czyli Motoru Lublin, więc to pewnie dla wielu niewtajemniczonych, nawet kibiców ŁKS-u, mógł być pewien znak zapytania, ale on został rozwiany, no po prostu przez osobę Dariusza Melona i oczywiście może nie było takiego potwierdzenia, ale teraz mamy to potwierdzenie, czyli chociażby niedawne dokapitalizowanie spółki ŁKS-u na kolejne 10 milionów złotych przez większościowego akcjonariusza ŁKS-u, spółki akcyjnej ŁKS-u, czyli Dariusza Melona, który od teraz ma niemal 67% akcji spółki Łódzkiego Klubu Sportowego i to tak naprawdę nam wiele mówi, no bo różnica pomiędzy tym, jak teraz jest budowana kadra ŁKS-u, a jak te 3-4 lata temu, gdy podpisywane były kontrakty z takimi graczami jak Rygard Ricardinho, potem może Javi Moreno, Marek Kozioł i tak dalej, i tak dalej. Różnica jest no dosyć zasadnicza, po prostu ŁKS wtedy ściągał piłkarzy, liczył, że te kontrakty, ten zwrot nastąpi po awansie do Ekstraklasy w postaci praw telewizyjnych, przychodu z dnia meczowego i tak dalej, i tak dalej. Teraz oczywiście jest to ryzyko, o czym mówił Dariusz Melon i jeszcze do czego przejdę, ale to ryzyko jest o tyle mniejsze, że po prostu ŁKS kupuje, podpisuje tych piłkarzy dzięki prywatnym pieniądzom włożonym przez większościowego akcjonariusza ŁKS-u Dariusza Melona, więc tutaj ŁKS jest przygotowany i oczywiście wiadomo, że najlepiej byłoby awansować do Ekstraklasy, to zamortyzowałoby te transfery i pomogłoby finansowo ŁKS-owi, ale to nie jest tak, że jeśli ŁKS nie awansuje do Ekstraklasy, to za rok znowu będą duże problemy albo bardzo duże problemy wizerunkowo-finansowe, tak jak to miało miejsce te 3-4 lata temu, gdy właśnie były dokonywane te transfery jak Rygaard czy Ricardinho, więc teraz na pewno czegoś takiego nie ma i tutaj ŁKS od strony organizacyjnej i finansowej jest zabezpieczony o wiele lepiej. Zresztą jeśli mi nie wierzycie, no to posłuchajcie samego Dariusza Melona, który niedawno wypowiedział takie oto słowa. Cel jest jasny, ale nie jest to gra wa-bank. Bierzemy pod uwagę, że może się nie udać, bo to tylko sport. Gwarantuję, że ŁKS będzie regulował swoje rachunki bez względu na uzyskany wynik sportowy. To nie jest tak, że wszystko albo nic. Oczywiście podejmujemy ryzyko i ekonomicznie jest ono wysokie, ale jesteśmy po dwóch nieudanych sezonach, co nam bardzo doskwiera, więc chcemy zrobić wszystko, żeby klub znalazł się na swoim miejscu, a kibice byli z niego w końcu zadowoleni. Poza tym zawsze chciałbym, żeby to wyglądało tak jak teraz. Wszystko jest poukładane. Jest trener, który bierze udział w budowaniu drużyny, dzięki czemu nie rozmywa się odpowiedzialność. Jesteśmy zwarci, gotowi, przygotowani i zabudżetowani. Wszystko jest zgodne z podręcznikiem. Do tego jeszcze wcześniej, w kwietniu, no po tej pamiętnej porażce domowej z GKS-em Tychy, Dariusz Melon zapowiedział, że ostatnie te dwa fatalne sezony, czyli spadek z Ekstraklasy i 11. miejsce w pierwszej lidze nie miało wpływu na budżetowanie, że ŁKS jest gotowy od strony finansowej i że to około kilkanaście milionów złotych, około 16-60% z 30 milionów złotych, no bo tyle będzie miała pierwsza drużyna, no to jest ten budżet ŁKS-u, jak na standardy pierwszoligowe jest on naprawdę wysoki, jeden z wyższych w całych rozgrywkach. Natomiast to, co moim zdaniem może w jakimś stopniu budzić niepokój, no to kwestia kadrowa, bo tu mówiłem, że finansowo jest naprawdę to zabezpieczenie, nie ma o co się martwić, jeszcze to potwierdziłem, udokumentowałem tymi ostatnimi minutami i to naprawdę, jeśli ktoś jest wtajemniczony w sytuację ŁKS-u, to finansowo to wygląda naprawdę okej, najlepiej od lat, jeśli chodzi o właśnie łódzki klub sportowy, ale moim zdaniem pewnym znakiem zapytania jest struktura kadrowa wiekowa, jeśli chodzi o ŁKS, bo aktualnie kadra ŁKS-u to jest niemal 25,5 roku, dokładnie 25,4 roku. Jest to trzecia najstarsza kadra w pierwszej lidze. Starsze kadry mają tylko Ruch Chorzów 26 lat i Wieczysta Kraków Beniaminek, no który jest takim wynaturzeniem, tutaj niemal 29 lat. To jest średni wiek przeciętnego piłkarza Wieczystej Kraków, no ale w przypadku Wieczystej, no to jest taka drużyna, no wiecie, no których jest mało w Polsce, gdzie faktycznie przede wszystkim są podpisywani piłkarze z dużym CV, z doświadczeniem, z ograniem i tak dalej, i tak dalej, no ale jednak z reszty drużyn, no to tylko Ruch Chorzów ma starszą kadrę i to nieznacznie, bo to jest to pół roku, a zresztą sam Ruch Chorzów, no umówmy się, że nie jest najlepszym wzorem, jeśli chodzi o budowanie drużyny, przynajmniej moim zdaniem, bo mam wrażenie, że Ruch Chorzów działa trochę na takiej zasadzie, okej, ciekawy piłkarz polski, nieważne jak grał w ostatnim czasie, z nazwiskiem jak, nie wiem, Piotr Ceglarz, Przemysław Szymiński i tak dalej, no to bierzemy i jakby okej, to są ciekawi piłkarze z jakimś tam nazwiskiem, ale brakuje mi takiej szerszej perspektywy i planu, jak wykorzystać tych piłkarzy i tak działa Ruch Chorzów, więc czy to jest dobry przykład na to, jak powinien działać ŁKS? Moim zdaniem niekoniecznie, a można powiedzieć jeszcze gorzej, czy bardziej przerażająco wygląda to, jeśli chodzi o średni wiek podstawowego składu ŁKS-u.
awizowanego przeze mnie na kolejny sezon 25-26, bo tutaj średnia wieku tej drużyny wynosi średnio ponad 27 lat. Nie wziąłem pod uwagę prawego obrońcy, bo go tak naprawdę ŁKS nie ma, ale poza tym no to bramkarz Łukasz Bomba 21 lat, lewy obrońca Piotr Głowacki 33 lata, Sebastian Rudol 30 lat, Artur Kraciun 27 lat, Sebastian Ernst 30 lat, Michał Mokrzycki 27 lat na karku, Miłosz Szczepański 27 lat, Antoni Młynarczyk 20 lat, Fabian Piasecki 30 lat, Gustaw Norlin 28 lat. Oczywiście można byłoby znaleźć młodsze odpowiedniki, jak nie wiem, w środku pola dorzucić Wysokińskiego czy 24-letniego Kokiego Hinokio zamiast Fabiana Piaseckiego 26-letni Mateusz Lewandowski. Okej, i też nie wiadomo, jakiego wieku będzie prawy obrońca, ale po pierwsze niewiele to zmienia, bo wydaje mi się, że ten skład, który podałem, jest chyba najbardziej prawdopodobny. To po pierwsze. Po drugie, wydaje mi się, że szczerze mówiąc, gdyby nie przepisy młodzieżowców, to na dzisiaj 20-letni Antoni Młynarczyk, który mocno zaniża tę średnią wieku, by nie grał i za niego by grałby na przykład 28-letni Serhii Krykun, więc ta średnia wieku trochę ponad 27 lat to są realia ŁKS-u i to jest drużyna, można powiedzieć, no naprawdę stara. Zresztą średnia ligowa, jeśli chodzi o wiek, w pierwszej lidze wynosi 24,5 roku, czyli ŁKS, którego cała kadra wynosi 25,5 roku, no to ŁKS wyprzedza tę średnią o niemal 12 miesięcy, o jeden rok, co jest naprawdę sporą wartością. No i jednak aż tak duża różnica pomiędzy średnią ligową, gdy mówimy o wieku, a jeśli chodzi o właśnie średnią wieku w ŁKS-ie, aż tak duża różnica, no to jednak jest cecha charakterystyczna drużyn, które są nastawione przede wszystkim na tu i teraz, na wynik osiągany w tym konkretnym sezonie, ale jednak czegoś dalej po prostu brakuje. Prowadzili w ŁKS te problemy, tarapaty finansowe i to byli po prostu piłkarze, którzy mieli dać ten wynik na teraz, co potem się nie udało i poskutkowało tymi problemami finansowymi, no to właśnie ŁKS sprowadzał ich zimą sezonu 20-21 i latem sezonu 21-22. I zima 20-21, średnia wieku sprowadzonych wówczas przez ŁKS piłkarzy to było 27,2 roku. Pół roku później, latem 2021 roku, to było 25,3 roku. A jeśli chodzi o dwa ostatnie okienka transferowe ŁKS-u, bo tu zostali sprowadzeni ci najbardziej doświadczeni, po prostu najstarsi zawodnicy, no to zimą sezonu 24-25, pół roku temu to było 24,4 roku, a latem tego roku, jak wspomniałem, średnia wieku piłkarza sprowadzonego przez ŁKS to jest 28 lat, więc to są wartości naprawdę zbliżone i pod kątem wiekowym. No, piłkarze sprowadzani teraz przez ŁKS to są piłkarze o podobnym wieku, co ci, którzy byli sprowadzani przez ŁKS wtedy, gdy no, pojawiły się te problemy finansowe. Oczywiście to było przegięcie i teraz moim zdaniem aż tak starego składu ŁKS nie będzie miał, bo chociażby co sobie wyliczyłem, że w sezonie 20-21 na 34 kolejki ŁKS wystawił aż 24 składy, czyli zdecydowanie ponad połowie ŁKS miał skład, który miał przynajmniej średnią wieku wynoszącą 27 lat i aż 3 składy ŁKS-u w tamtym sezonie były w czołowej 50 najstarszych składów spośród wszystkich klubów pierwszej ligi. A jedenastka wystawiona przez Ireneusza Mamrota na mecz 26. kolejki z Koroną Kielce w sezonie 20-21 była piątą najstarszą w tamtym sezonie pierwszej ligi i średnia wieku tego składu wynosiła 30 lat. Nie mieliśmy takich piłkarzy jak Arkadiusz Malarz 40 lat, Maciej Dąbrowski 34 lata, Adam Marciniak 32 lata, Jakub Tosik 33 lata, Ricardinho 31 lat i tak naprawdę jedyni piłkarze, którzy nie skończyli 28 roku życia w tamtym składzie ŁKS-u, to byli Tomasz Nawotka 24 lata i świeżo sprowadzony Piotr Janczukowicz z Olimpii Grudziądz 21 lat, więc to była naprawdę no ultra stara, można powiedzieć, kadra. Ale bardzo podobnie wyglądało to w kolejnym sezonie, czyli 21-22. Wtedy ŁKS miał 21 składów, które liczyły sobie przynajmniej 27 lat, jeśli chodzi o średni wiek danego zawodnika. I tutaj aż tak źle nie było, ale też skład, który ŁKS wystawił na otwarcie Stadionu Króla z Chrobrym Głogów w kwietniu 2022 roku, no to średnia wieku tego składu wynosiła ponad 29 lat. I tak, Marek Kozioł 33 lata, Maciej Dąbrowski 35 lat, Adam Marciniak 33 lata, Pirulo 30 lat, Ricardinho 32 lata i był to 13. najstarszy skład w całym sezonie tamtej ligi. A patrząc na te właśnie minione lata, uważam chyba tak z perspektywy czasu, że zarówno jeśli chodzi o piłkarską kwestię, ale też kadrową, no to najzdrowiej zbudowana była kadra ŁKS-u w sezonie 22-23 pod kątem wieku, to będę podkreślał, no bo wtedy ŁKS w całym sezonie w 34 kolejkach wystawił tylko 6 składów, które miały przynajmniej 27 lat, jeśli chodzi o średnią wieku, więc tutaj była duża przepaść i aż 50 najmłodszych składów w tamtym sezonie pierwszej ligi, na te 50 składów, aż 6 było ŁKS-u, a jednym z nich był skład wystawiony na 33. kolejkę, czyli nie byle jaki mecz, bo to był ten mecz, który dał ŁKS-owi i zapewnił ŁKS-owi awans do Ekstraklasy. To było to spotkanie zremisowane z Arką Gdynia 1-1 po bramce w końcówce Mateusza Kowalczyka i ten mecz dał ŁKS-owi ostatni awans do Ekstraklasy. I tak, średnia wieku tego składu wynosiła 25,2 roku, czyli naprawdę bardzo zbalansowany skład i byli piłkarze starsi. Adam Marciniak 34 lata, Nacho 29 lat, Pirulo 31 lat, ale była też trójka 19-latków. Bobek, Kowalczyk i Tutyszkinias. Bobek obronił rzut karny, Kowalczyk strzelił gola na wagę awansu, a byli też w pierwszej jedenastce piłkarze, no przynajmniej teoretycznie w sile wieku, no którzy wówczas byli bardzo istotni, jak Kamil Dankowski 26 lat, Michał Krzycki 25 lat i Michał Trąbka 26 lat, a nawet jeśli chodzi o zawodników, którzy weszli z ławki, tu też była równowaga. Piłkarze starsi jak Maciej Dąbrowski 36 lat, Bartosz Szeliga 30 lat, ale też młodsi jak Kelczukwu 21 lat, Stipe Juric 24 lata i Władysław Ochrończuk 25 lat. A jak to wyglądało w zeszłym sezonie? No w zeszłym sezonie na 34 kolejki ŁKS wystawił 12 składów, które miały średnią wieku przynajmniej 27 lat, więc można powiedzieć, że teoretycznie tylko dwa razy więcej niż w tym sezonie 22-23, że jeszcze daleko do tego momentu, gdy ŁKS wystawiał składy, które miały średnią wieku 30 lat, ale z tych 12 składów aż 8 to były składy wystawione w rundzie rewanżowej, czyli w 18 kolejce wzwyż, co nam jasno pokazuje, że im po prostu dalej było końca sezonu, tym starszy skład wystawiał ŁKS, więc tutaj ta tendencja, jeśli chodzi o wiek, jest dosyć i metryka jest dosyć jasna i klarowna. I ktoś może spytać, o co mi chodzi, czy ja tutaj dyskryminuję starszych piłkarzy? Kompletnie nie chcę tego robić, bo uważam, że kluczem jest balans, o czym mówiłem w kontekście sezonu 22-23. I oczywiście są drużyny, i to jest najlepszy przykład, Wisła Płock, która wywalczyła awans no w tym sezonie Ekstraklasy, która wygrała finał barażu. No to Wisła Płock miała stary skład, tam wystawiała składy, które miały po 29, po 28 lat, starsi piłkarze jak Łukasz Sekulski, nie wiem, Dani Pacheco, no byli starsi gracze, to nie była jakaś mega młoda kadra, no i co, awansowali do Ekstraklasy, może nawet się utrzymają. Tylko różnica polega na tym, że Wisła Płock no jednak jest finansowana przez miasto, no że po spadku z Ekstraklasy 2 lata temu Wisła Płock dostała kilkanaście milionów od miasta. ŁKS na to nie może liczyć, na takie wsparcie. Uważam, że dobrze, bo no takie wsparcie nie pomaga nikomu, nawet tym klubom, to uważam bardziej szkodzi niż pomaga. I na pewno ŁKS jest zabezpieczany przez Dariusza Melona, ale jeśli ŁKS też chce mieć inne wpływy niż Ekstraklasa, do czego przejdę, no to po prostu nie może zrezygnować z wprowadzania młodych piłkarzy. Może by to wybrzmiało, ja mam taką teorię i tak to jakby odbieram, że ŁKS jakby na ten najbliższy sezon narracja i podejście jest takie, że odpuszczamy trochę temat młodzieżowców, że po prostu celem jest awans do Ekstraklasy i to nawet dałoby się obronić z perspektywy kontekstu narracji, no bo tak naprawdę piłka nożna to jest gra tych kontekstów i narracji, no że po dwóch fatalnych sezonach spadek z Ekstraklasy, dopiero 11. miejsce w pierwszej lidze, teraz skupiamy się na wyniku sportowym i jeśli ten wynik sportowy przyjdzie, no to wtedy promujemy tych młodych piłkarzy, plus można powiedzieć, że teraz ŁKS chce te przychody uzyskać z dnia meczowego, z praw telewizyjnych w Ekstraklasie, okej. I też jakby to jest prawda, o tym mówił chociażby Robert Graf, że jeśli ŁKS ma promować piłkarzy na kilka milionów euro, to trzeba grać w Ekstraklasie, a pewnie potem, ale to perspektywa no dłuższa, kilku, kilkunastu lat w europejskich pucharach.
Okej, tylko prawda jest taka, że jeśli ŁKS awansuje do Ekstraklasy, no to nie będzie tak, że po awansie nagle wpuścisz czterech młodych piłkarzy czy trzech, bo to jest ciekawe, że w niedawnej rozmowie z telewizją Toya Radosław Mozyrko powiedział, że docelowo on widzi trzech młodych wychowanków czy młodzieżowców polskich młodych piłkarzy w pierwszej drużynie ŁKS-u w pierwszej jedenastce. No to jeśli w tym sezonie będzie grał na przykład tylko z obowiązku młodzieżowca Antoni Młynarczyk, no to potem po awansie nagle nie wpuścisz trzech innych i nie powiesz chłopaki grajcie i po prostu. Zresztą jeśli ŁKS awansuje do Ekstraklasy, to najpierw będzie musiał się utrzymać, więc za rok w teorii znowu będzie można się odwołać do tego, że to wynik sportowy jest najważniejszy i że młodzież schodzi na dalszy plan, ale też po prostu chciałbym zwrócić uwagę na to, że no co, jeśli ŁKS nie awansuje w tym roku, bo to się może zdarzyć, oczywiście chciałbym, żeby ŁKS awansował, ale piłka nożna to jest sport, którego, no wiecie, nie da się obliczyć, to nie jest jak w matematyce, 2 plus 2 to jest 4, zrobiłem dobre transfery, wchodzę do Ekstraklasy. Poza ŁKS-em jest Wieczysta Kraków, jest Śląsk Wrocław, jest Wisła Kraków, jest na pewno Polonia Warszawa, Miedź Legnica. Okej, ŁKS jest w czołówce, uważam, jeśli chodzi o kadrę i potencjał, ale to nie jest jedyna drużyna i to nie jest tajemnica, która będzie chciała wejść do Ekstraklasy, plus, no nie wiem, baraże, w barażach, baraże to jest jeden mecz, no to może się wydarzyć wszystko, więc uważam, że no wciąż nie można opierać się tylko na tym jednym sezonie i co jeśli ŁKS nie awansuje, to wiecie, dopóki nie awansuje do Ekstraklasy, a to może potrwać w teorii jeszcze, nie wiem, to może potrwać rok i być w tym sezonie, ale może potrwać jeszcze 3-4 lata. To co przez ŁKS kolejne, ŁKS przez kolejne 4 lata nie wprowadzi nikogo młodego? No nie, więc uważam po prostu, jakby jeszcze tego nie przesądzam, ale że w tym po prostu powinien zostać zachowany balans i jednak to miejsce dla młodych piłkarzy powinno zostać zachowane, bo też warto dodać, że w tym sezonie w Ekstraklasie ŁKS zarobił około 13 milionów złotych z praw telewizyjnych, a ponad 4 miliony złotych, czyli 1/3 tego, co dały prawa telewizyjne, zarobił z tytułu sprzedaży Mateusza Kowalczyka do Brøndby, więc to pokazuje nam, że ta Ekstraklasa i prawa telewizyjne i sama Ekstraklasa jest oczywiście ważna, ale sprzedawanie piłkarzy jest równie istotne. Jeśli ŁKS nie może na przykładzie Wisły Płock liczyć na kilkanaście luźnych milionów dodatku po spadku z Ekstraklasy od miasta i od ratusza, to po prostu musi szukać innych sposobów budżetowania, a jedną z takich dróg jest kwestia promowania młodych piłkarzy, tylko wydaje mi się, że przy aktualnym sposobie kadry promowanie tych młodych piłkarzy może zostać po prostu mocno utrudnione i będzie ciężko po prostu z tym, żeby to robić w kolejnych miesiącach. Więc ja uważam, ja takie reprezentuję podejście tutaj Kazimierza Moskala, który po awansie do Ekstraklasy weszło, powiedział takie słowa i to nawet nie chodzi stricte o piłkarza, którego wymieni Kazimierz Moskal, ale o ogólny przekaz tej wypowiedzi. Kazimierz Moskal powiedział coś takiego. Przykład Javi Moreno. Może jest dobrym zawodnikiem, ale musi być dobrym zawodnikiem w meczu ligowym, nie na treningu. Jeśli mamy piłkarza zagranicznego na wysokim kontrakcie, który nie gra, to lepiej postawić na młodego chłopaka i uważam, że pod tym kątem podejście Kazimierza Moskala było dobre odnośnie młodych piłkarzy, bo o ile możemy krytykować tego trenera za parę kwestii, no jakby nie było, ostatecznie to jest szkoleniowiec, który dał ŁKS-owi dwa awanse ostatnio do Ekstraklasy, no ale jednocześnie potem zarówno w pierwszym, jak i przy drugim przypadku zawsze czegoś po tym awansie brakowało. To jednak nie jest, no wiecie, główna powieść, jeśli chodzi o ten film. Bardziej zwróciłbym uwagę na to, że faktycznie to podejście Kazimierza Moskala było dobre, no i podobnie też było w przypadku chociażby Mateusza Kowalczyka, który wszedł do środka pola ŁKS-u, grał regularnie w tym sezonie 22-23, a na ławce w tym czasie siedzieli Władysław Ochrończuk i Dawid Kort. Oczywiście pewnie ogólnie Kowalczyk jest od nich lepszy, ale po pierwsze wtedy to jeszcze nie było takie oczywiste, a po drugie zarówno Kort, jak i Ochrończuk zostali sprowadzeni w tamtym czasie i jednak byli starsi od właśnie Kowalczyka, więc wielu trenerów stawiałoby na tych piłkarzy po prostu, żeby nie ryzykować. Moskal widział, że Kowalczyk wygląda lepiej i na niego postawił, więc uważam, że to podejście było bardzo dobre, no i takiemu Kowalczykowi pozwoliło wypłynąć na szerokie wody właśnie w ŁKS-ie w pierwszej lidze. Ale sprawdziłem też, jak to wyglądało w poprzednim klubie Radosława Mozyrki, gdzie on był szefem scoutingu, nie dyrektorem sportowym, ale szefem scoutingu, czyli nadal odpowiadał za istotną część właśnie podpisywania kontraktów, sprowadzania nowych piłkarzy, jak to wyglądało w jego poprzednim klubie, czyli w Legii Warszawa. I tutaj można powiedzieć, że tak naprawdę to, że ŁKS w tym oknie transferowym stawia na tych bardziej doświadczonych i po prostu starszych piłkarzy, raczej nie może być zaskoczeniem, patrząc właśnie na to, jaką strategią przy doborze nowych zawodników Mozyrko kierował się, będąc w Legii Warszawa, bo tak naprawdę Mozyrko pracował w Legii około 3 lata, to są sezony 22, 23, 23, 24 i 24, 25. No i Legia w tych sezonach miała po prostu stosunkowo stary skład, no bo właśnie wracając do tej statystyki składów, które miały przynajmniej 27 lat, no to Legia Warszawa w sezonie 22-23 w Ekstraklasie w 34 kolejkach wystawiła 24 składy, które miały średnią wieku wynoszącą przynajmniej właśnie 27 lat. W kolejnym sezonie 23-24 tych składów było aż 29, czyli Legia w niemal wszystkich kolejkach wystawiała takie składy i co ciekawe właśnie w tym sezonie na 50 najstarszych wyjściowych składów we wszystkich klubach Ekstraklasy 6 było Legii Warszawa. W ostatnim sezonie tych składów było relatywnie najmniej, no bo 22 składy, ale gdy właśnie Mozyrko trafił do ŁKS-u, no to też wspomniałem o tym w jednym z filmów, w których mówiłem właśnie o tym, jak to wyglądało za kadencji Radosława Mozyrki w Legii. Oczywiście, jak mówię, on tam nie był jedyną osobą decyzyjną, bo miał nad sobą chociażby dyrektora sportowego, czy generalnie w Legii no jest wiele osób wokół tego klubu i na pewno to nie było tak, że Mozyrko był jedyną osobą odpowiedzialną za to, za dobór tych piłkarzy, za to, jakie Legia podpisywała kontrakty, jak skonstruowane, ale nie jest tajemnicą, że ta kadra Legii W tamtym czasie, gdy Mozyrko pracował właśnie w klubie ze stolicy, również była przede wszystkim nastawiona na wynik na tu i teraz. Ci piłkarze byli przede wszystkim no starsi i mieli dawać wynik w danym momencie. To oczywiście przynosiło efekty, no bo dwukrotnie Legia weszła do finału Ligi Konferencji, dwukrotnie też w tym czasie, gdy Mozyrko był w tym klubie, wygrywała Puchar Polski, więc to pod tym kątem finansowym i sukcesowym, sportowym jakoś się zgadzało. Natomiast przy tym sposobie kadry, gdyby Legia nie wygrywała, no to po prostu byłyby duże problemy, bo Legii i do dzisiaj jest to, że w Legii brakuje po prostu tych piłkarzy, których można byłoby spieniężyć i to był taki temat, który pojawiał się w Legii Warszawa, że Legia inwestowała naprawdę gigantyczne pieniądze, no jedne z większych tak naprawdę w Polsce, obok Lecha Poznań w ta akademia, a efektów nie było, bo tak naprawdę ci młodzi piłkarze, nawet jeśli już, no wiecie, mieli jakiś talent, bo to nie jest tak, że Legia nie produkuje piłkarzy, to nie przybijali się do tej pierwszej drużyny Legii, szli na jakieś wypożyczenia albo byli rezerwowymi, albo też, co gorsza dla Legii, grali w innych klubach Ekstraklasy i odchodzili z tych klubów, jak nie wiem, Ariel Mosór i tak dalej, i tak dalej, więc pod tym kątem no to był problem w Legii Warszawa i też chcę powiedzieć to jasno, nie wiem jak to będzie wyglądało w ŁKS-ie, bo to tak naprawdę dopiero się przekonamy, natomiast no już teraz patrząc na tę średnią wieku i to jak wygląda ta kadra ŁKS-u, jak jest skonstruowana, no to wiecie, żadnym odkryciem Ameryki nie będzie to, że ta kadra jest skonstruowana przede wszystkim na najbliższy rok, na awans do Ekstraklasy, co da się obronić, bo w tym momencie ten wynik sportowy jest kluczowy. Niemniej jednak no, trzeba na klub patrzeć też w szerszej perspektywie, bo wcale ten awans do Ekstraklasy tego nie można brać jako pewnik, no bo równie dobrze do Ekstraklasy może awansować Śląsk Wrocław, Wisła Kraków i nie wiem, Ruch Chorzów, Wieczysta Kraków i ŁKS będzie musiał się obejść smakiem. Oczywiście oby do tego nie doszło, ale też jest taka możliwość i w tej sytuacji za rok ŁKS może mieć duży problem, bo po prostu będzie brakowało młodych piłkarzy, których będzie można spieniężyć. I znowu oczywiście być może kimś takim staną się Antoni Młynarczyk, który wróci do optymalnej dyspozycji, Krzysztof Fałowski, który już grał na środku obrony, czy Mateusz Książek, który zostaje na lewej obronie i będzie rywalizował z Piotrem Głowackim. W środku pola mamy też młodego Kacpra Terleckiego sprowadzonego z rezerw Zagłębia Lubin, ale na dzisiaj, jeśli mielibyśmy tak przewidywać, którzy piłkarze ŁKS-u będą grali najczęściej, kto będzie w pierwszym składzie, no to pewnie z młodzieżowców będzie wyłącznie Młynarczyk i to też bardziej z racji na to, że jest młodzieżowcem, bo gdyby pewnie nie ten przepis, no to z dzisiejszą formą Młynarczyk by w tym składzie nie grał, no a poza nim na dzisiaj nie widzę ani Książka, ani Fałowskiego, ani Terleckiego w tym pierwszym składzie ŁKS-u. Oczywiście są różne możliwości, no ale będzie ciężko, no bo na środku obrony są Kraczun i Rudol, więc Fałowski będzie miał problemy. Terleckiego raczej nie widzę przy tym zagęszczeniu w środku pola, no a Książek pewnie ma stosunkowo niezłą pozycję na lewej stronie, gdzie rywalizuje z Głowackim, który w tym roku skończy 34 lata i na pewno jest mu bliżej końca niżeli początku kariery, ale z drugiej strony, gdyby Głowacki nie był przewidziany do gry w podstawowym składzie, to nie zostałby mianowany na rolę kapitana, taką będzie pełnił Piotr Głowacki, więc jak na razie ta przyszłość młodych piłkarzy ŁKS-u nie rysuje się w jakichś kolorowych barwach i na to bym zwrócił uwagę.
Jednocześnie, mimo że kadra ŁKS-u raczej jest no jedną z starszych w lidze i nastawiona na wynik na tu i teraz, to co ciekawe, trenerem ŁKS-u jest Szymon Grabowski, czyli osoba, która niejako zasłynęła z tego, że właśnie stawiała na tych młodych piłkarzy, bo tak było w Lechii Gdańsk. I tutaj wiadomo, że to nie było tak, że Szymon Grabowski powiedział, że macie mi kupować samych 22-latków albo piłkarzy młodszych, bo inaczej nie będę grał. To też wynikało właśnie z tego pomysłu Lechii, która odważnie stawiała na młodych piłkarzy, nie tylko z rynku polskiego, ale też z zagranicznego pozyskiwała piłkarzy z Kolumbii, z Ukrainy i tak dalej, z innych krajów sąsiadujących z Polską, więc to była inicjatywa klubu, ale też trzeba pochwalić Szymona Grabowskiego za to, że on podołał, bo tak jak mówię, to był pomysł naprawdę rewolucyjny. Zdarzają się kluby, które opierają się na młodych polskich piłkarzach, ale wciąż no raczej trzeba na palcach jednej ręki sporadycznie, naprawdę bardzo rzadko mamy takie przypadki, gdzie kadra danego zespołu jest oparta przede wszystkim na młodych, ale też zagranicznych piłkarzach i tak było w Lechii Gdańsk. I Szymon Grabowski naprawdę poradził sobie w tej nieoczywistej z polskiej perspektywy sytuacji, no co widać na podstawie właśnie tej średniej wieku, no bo w sezonie pierwszej ligi 23-24 Lechia na 38 najmłodszych podstawowych składów w pierwszej lidze, 34 były Lechii Gdańsk, 4 pozostałe no to 2 GKS-u Tychy i 2 Stali Rzeszów. Najmłodszy skład Lechii Gdańsk miał średnią wieku wynoszącą 21,5 roku, a nigdy ta średnia wieku nie przekroczyła 24 lata, więc ten skład był naprawdę turbo młody, a mimo to osiągał naprawdę bardzo dobre rezultaty, no bo zresztą Lechia w tamtym sezonie awansowała do Ekstraklasy i można powiedzieć, że w cuglach tę pierwszą ligę wygrała. To nie jest tak, że ta średnia wieku jest niska, ale to inni piłkarze bardziej starsi byli kluczowi, tylko naprawdę duża część po prostu tych młodych piłkarzy Lechii dawała radę i niosła ten zespół. No przykładami mogą być Maksym Chłań, 21 lat, Ukrainiec, 24 mecze, 9 goli, 6 asyst w tamtym sezonie ligowym. Kamil Omenia, 21 lat, znowu skrzydłowy, 29 występów, 5 trafień, 11 ostatnich podań przy bramkach partnerów z drużyny. Tomasz Bobczek, napastnik, 22 lata, 24 mecze, 9 goli, 4 asysty. Iwan Żelisko, środkowy pomocnik defensywny z Ukrainy, 23 lata, niemal 2400 minut, 27 meczów, 3 gole, 2 asysty. I Elias Olsson, również młody stoper szwedzki, 2700 minut, 30 meczów, 2 gole, 2 asysty. Potem w Ekstraklasie ta średnia wieku nieco się podwyższyła. Ponadto Grabowski też nie dokończył tego poprzedniego sezonu jako trener Lechii, bo został zwolniony jesienią 2024 roku. Na jego miejsce trafił John Carver, ale i tak ta średnia wieku wciąż była niska, bo w tych kilkunastu kolejkach, gdzie jeszcze Grabowski był trenerem Lechii, to ta średnia wieku tylko 3 razy przekroczyła 24 lata, więc wciąż ta kadra Lechii była naprawdę młoda i Grabowski po prostu potrafił korzystać z tych młodych piłkarzy i dla niego problemem nie było to, że są niedoświadczeni, liczyła się jakość piłkarska i Grabowski przede wszystkim potrafił ją wydobyć z tych piłkarzy, którzy grali w ówczesnym składzie Lechii Gdańsk. Więc ja tutaj niczego nie zakładam, po prostu zwracam uwagę na to, że ta kadra ŁKS-u jest po prostu stosunkowo stara, jest nastawiona na wynik na tu i teraz, to oczywiście można Zrozumieć, ale chcę tylko zwrócić uwagę na to, że nadal przy tym patrzeniu na teraźniejszość, na ten wynik sportowy, który niewątpliwie jest priorytetem i tego nie da się ukryć, uważam, że wciąż po prostu powinno być miejsce dla młodych polskich piłkarzy, bo właśnie minuty dawane tym piłkarzom sprawiają, że też ŁKS będzie miał jakieś drugie życie, nawet jeśli nie będzie tego awansu do Ekstraklasy. Podkreślam to cały czas, oczywiście nie zakładam tego scenariusza, ale trzeba się liczyć z tym, że do czegoś takiego może dojść i na pewno po prostu ŁKS-owi będzie łatwiej z tym żyć, jeśli będzie miał właśnie tych dwóch, trzech młodych polskich piłkarzy, których wypromował, niż tych piłkarzy nie mieć, więc po prostu na to zwracam uwagę i uważam, że właśnie w tym kontekście to, jak była skonstruowana kadra ŁKS-u te 2-3 lata temu, gdy było to drugie podejście Kazimierza Moskala w pierwszej lidze, to był przedział wieku, który był najzdrowszy, bo było miejsce zarówno dla młodych piłkarzy, jak i tych w średnim wieku, jak i tych nieco starszych, którzy byli bliżej końca kariery, ale wnosili do drużyny to nieodzowne doświadczenie, więc po prostu liczę na to, że ten balans zostanie zachowany i że będzie miejsce na minuty dla takiego Książka, Fałowskiego, Terleckiego, Młynarczyka i tak dalej w tym nadchodzącym sezonie. A jeśli chcielibyście posłuchać o tym, z czego wynikają kłopoty, zniżka, obniżka formy tego młodzieżowca ŁKS-u, który ma największe szanse na grę regularną w podstawowym składzie w nadchodzącym sezonie, jeśli chodzi o ŁKS, czyli Antoniego Młynarczyka, to zachęcam do obejrzenia filmu, który już teraz pokazuje się na środku waszego ekranu. Tutaj przeanalizowałem tę sytuację Młynka i z czego może wynikać ta nieco gorsza forma w ostatnim czasie. Zapraszam do oglądania.